Cześć! Zapraszam Cię na film o asanie przy ścianie. Zrobimy wojownika drugiego. Znajdź wolny kawałek ściany, ustaw się w szerokim rozkroku, piętami około dziesięć centymetrów od ściany, prawa stopa do boku, równolegle do ściany lewa, pod kątem do wewnątrz, kolano dokładnie nad kostką i na wprost, równolegle do ściany. Szeroko biodra, wydłużony tułów, spięte pośladki i brzuch, ramiona szeroko, obie łopatki oparte o ścianę. Głęboki wdech i wydech. I idziemy w drugą stronę. Stopy mocno dociśnięte do podłoża. Ustawienie się przy ścianie pozwala znacznie lepiej poczuć, jak powinno układać się Twoje ciało w danej asanie. Dzięki temu możesz znaleźć oparcie dla łopatek, bioder, zwrócić uwagę na to, czy nie przechyla się kolano. Jeszcze jedną asaną, przy której poczujesz, jak pomocna może być ściana, jest trójkąt, czyli trikonasana. Zmniejsz rozkrok i znowu ustaw stopy, prawą do boku, lewą pod kątem do wewnątrz. Schodzimy w dół. Pilnuj, by dolny i górny bark były oparte o ścianę. Przyciągasz do niej również biodro. Głęboki wdech, poczuj rozciąganie w prawej nodze i lewym boku. Wracamy przez ugięte kolano i idziemy na drugą stronę. Możesz skontrolować ustawienie kolana, uginając je i patrząc, czy nie zapada się do wewnątrz. Obie łopatki przy ścianie i schodzimy w dół. Możesz schodzić dowolnie nisko, natomiast zachowując rzeczywiście łopatki przy ścianie. Pilnuj też, by kolano szło dokładnie do boku, żeby nie rotować go do wewnątrz. I jeszcze jedno. Czego nie robimy? W wojowniku drugim nie uciekaj kolanem do wewnątrz. Ono nie lubi pracować w tej płaszczyźnie. Nie uciekaj w bok na szermierza. Nie uciekaj kolanem za bardzo do przodu, ani do tyłu, robiąc za duży rozkrok. Pamiętaj, że ręce są wydłużone na boki. W trikonasanie Oczywiście pilnujesz kolana, ale przede wszystkim nie uciekasz tułowiem do przodu, ani nie uciekasz górnym barkiem mocno w przód, próbując tylko górną rękę dociskać. Zwykle robimy to próbując schodzić za nisko w dół. Po to właśnie robimy to przy ścianie. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.